W tym filmie opowiem Ci o Polsce rządzonej przez Sasów, ale też o sąsiadujących z Rzeczpospolitą mocarstwach. Zapraszam. Od końca XVII wieku szybko rozwijały się państwa sąsiadujące z Polską. Austria, Rosja i przede wszystkim Prusy. Ich władcy, podpierając się wybranymi hasłami oświeceniowymi, reformowali administrację, zwiększali liczebność armii i podbijali kolejne terytoria. Władzę w Rosji w latach 1682-1725 sprawował car Piotr I. Dzięki temu, że podróżował on w młodości po Europie, zaznajomił się z najnowszymi trendami, które pozwoliły mu następnie zmodernizować jego kraj. Zreformował więc administrację, podzielił kraj na gubernie i wprowadził tabelę rang, czyli hierarchię urzędów, zarówno tych cywilnych, jak i wojskowych. Zlikwidował Dumę, a zamiast niej utworzył senat rządzący, który był mu podległy. Utrzymywał regularną armię lądową i flotę wojenną. Sprowadził zagranicznych specjalistów, dzięki którym udało się ożywić handel i gospodarkę. Car Piotr I zwyciężył Szwedów w Wielkiej Wojnie Północnej, jaka toczyła się w latach 1700-1721. Dzięki temu uzyskał dostęp do Bałtyku, założył Petersburg, który stał się nową stolicą kraju i rozwinął handel morski. Ciekawostka. Car Piotr I chciał zmienić nie tylko kraj, ale i swoich poddanych. Próbował zatem zmienić sposób ubierania i obyczaje Rosjan. Przykładowo zwalczał brody, które były dla niego symbolem barbarzyństwa. Rycina pokazuje, jak car ścina brodę jednemu ze swoich bojarów. W 1762 roku władzę w Rosji przejęła caryca Katarzyna II, która objęła panowanie po zamordowaniu swojego męża, cara Piotra III. Caryca interesowała się hasłami oświeceniowymi, ale wykorzystywała je, by umacniać swoją władzę i rozwijać militarnie imperium, a nie by polepszać los poddanych. Prowadziła ona bardzo ekspansywną politykę zagraniczną, zwiększając terytorium kosztem Turcji i Polski. Jeśli chodzi o politykę wewnętrzną, to wzmocniono system samodzierżawia, a chłopów obciążono podatkami i długoletnią służbą wojskową. W odpowiedzi na to chłopi organizowali liczne powstania, które były krwawo tłumione przez armię carską.
Przenosimy się do Prus. W XVII wieku zaczął się proces jednoczenia Brandenburgii. W 1701 roku Fryderyk I Hohenzollern został królem, a jego syn Fryderyk Wilhelm I, zwany królem sierżantem, zreformował kraj. Rozbudował i unowocześnił armię, zlikwidował samorząd szlachecki, rozbudował administrację centralną i podwyższył podatki, które urzędnicy bezwzględnie egzekwowali. W latach 1740-1786 panowanie w Prusach objął Fryderyk II Wielki. Dzięki armii, w której panowała surowa dyscyplina, tzw. pruski dryl, znacznie powiększył terytorium swojego państwa. Opanował Śląsk, który do tej pory należał do Austrii, i zajął część polskich ziem. Poza tym Fryderyk II Wielki rozwijał gospodarkę, zwiększając produkcję i eksport. Powiem jeszcze kilka słów o Austrii, w której w 1740 roku władzę objęła Maria Teresa. Ona także reformowała kraj, a rozpoczęte przez nią reformy kontynuował jej syn, cesarz Józef II, który rządził samodzielnie od 1780 roku. Utworzono tajną policję, wprowadzono restrykcyjną cenzurę, a Austria stała się państwem policyjnym. Zbierzmy jeszcze reformy oświeceniowe, jakie przeprowadzono w tych trzech krajach. W Rosji za carycy Katarzyny II wprowadzono ograniczony samorząd szlachecki, który funkcjonował w guberniach i miastach. Uregulowano prawa szlachty i mieszczan, zlikwidowano klasztory, a majątki cerkiewne skonfiskowano. Zreformowano edukację, wprowadzono szczepienia przeciwko ospie, rozbudowano armię, w której przez wiele lat obowiązkowo służyli chłopi. Hojnie wspierano artystów. W Prusach za Fryderyka II Wielkiego usprawniono działanie sądów, zakazano tortur, wprowadzono powszechny obowiązek szkolny z naciskiem na kształcenie kadr urzędniczych. Wprowadzono tolerancję religijną, jednocześnie ograniczając wpływy kleru. W Austrii za rządów Marii Teresy i jej syna Józefa II utworzono Radę Państwa i centralne instytucje rządowe. Opodatkowano szlachtę i duchowieństwo, zniesiono zarówno poddaństwo chłopów, jak i pańszczyznę. Likwidowano klasztory, przejmowano majątki kościelne, a kler podporządkowywano państwu. Sądownictwo stało się niezależne od administracji państwowej. Ograniczono stosowanie tortur i kary śmierci. Wprowadzono tolerancję religijną.
Tyle jeśli chodzi o sąsiadów Polski. Przenieśmy się teraz do Rzeczpospolitej. W 1696 roku zmarł Jan III Sobieski. Głównymi pretendentami do polskiego tronu byli Fryderyk August Wettin, wspierany przez władców Austrii i Rosji, oraz książę Franciszek Ludwik Conti, mający poparcie Francji i szlachty. W 1697 roku odbyła się wolna elekcja. Większość zagłosowała za francuskim księciem, ale sąsiednie mocarstwa przekupiły część szlachty i królem obwołano Fryderyka Augusta. Przyjechał on do Polski na czele swojej armii i w Krakowie został koronowany na króla jako August II. Polskę i Saksonię połączyła unia personalna. Saksonia była niedużym krajem, ale była rozwinięta gospodarczo, dobrze zarządzana i miała stałą armię. August II chciał ściśle zespolić podległe mu kraje, umocnić swoją władzę i zapewnić dziedziczność polskiej korony dla swoich potomków. W 1683 roku zakończyła się wojna pomiędzy Polską a Turcją. W 1699 roku zawarto pokój w Karłowicach, na mocy którego Rzeczpospolita odzyskała część ziem ukraińskich. August II planował przyjąć Inflanty, które w tamtym okresie należały do Szwecji, i utworzyć tam swoje dziedziczne księstwo. Z tego powodu zamiast sił polsko-litewskich skierował tam wojska saskie. Przeciwko Szwedom wystąpiły też Dania, Rosja i Prusy. I tak w 1700 roku rozpoczęła się Wielka Wojna Północna. Początkowo to Szwedzi odnosili sukcesy. W 1702 roku król Szwecji Karol XII przekroczył granicę Rzeczpospolitej, która w konflikcie nie uczestniczyła, i pustoszył ziemie polsko-litewskie. To spowodowało chaos w kraju. Król szwedzki chciał to wykorzystać i przejąć polski tron. Uzyskał on nawet poparcie części szlachty. W 1704 roku nieliczni zwolennicy króla szwedzkiego zawiązali Konfederację Warszawską i zdetronizowali Augusta II. Zorganizowano kolejną elekcję, która odbywała się przy udziale szwedzkich żołnierzy, a wygrał ją Stanisław Leszczyński, wojewoda poznański. Nie spodobało się to większości szlachty, która zawiązała Konfederację Sandomierską i zamierzała bronić króla Augusta II. Rozpoczęła się wojna domowa. Zwyciężyli ją zwolennicy Leszczyńskiego, którzy mieli wsparcie Szwedów. Ponadto Szwedom udało się zająć Saksonię. Z tego powodu w 1706 roku August II zawarł pokój ze Szwecją w Altranstädt i zrzekł się korony, którą przejął Stanisław Leszczyński.
Sytuacja w Polsce nadal była trudna. Nieprzerwanie swoje działanie prowadziła Konfederacja Sandomierska. Car Piotr I w 1709 roku rozbił główne siły szwedzkie w bitwie pod Połtawą. W efekcie Stanisław Leszczyński, pozbawiony wsparcia Szwedów, musiał uciekać z kraju, a władzę znów objął August II. August II Mocny, elektor saski i król Polski. Władzę w Saksonii objął mając 24 lata, a jako 27-latek został królem Polski. Z tego powodu musiał z luteranizmu przejść na katolicyzm. Za jego panowania Saksonia osiągnęła szczyt potęgi, dlatego też otrzymał przydomek Mocny. Jeśli chodzi o Rzeczpospolitą, to uwikłało nasz kraj w wyniszczający konflikt. August II wprowadził do Rzeczpospolitej saską armię. Pretekstem do tego była niestabilna sytuacja w kraju. To nie spodobało się szlachcie, która bała się, że król ograniczy jej prawa i wzmocni władzę królewską. Ponadto nie chciano utrzymywać obcej armii, która rabowała i gwałciła. I tak w 1715 roku szlachta zawiązała Konfederację Tarnogrodzką. Próbowano dojść do porozumienia z królem, a gdy to się nie udało, poproszono o mediację cara Piotra I. Car zgodził się i skierował do Polski swoją armię. Król i szlachta doszli do porozumienia. Podpisano traktat, który miał zostać potwierdzony przez Sejm. Podpis pod nim złożył także ambasador rosyjski, co było dowodem na ograniczenie suwerenności Rzeczpospolitej. W 1717 roku odbył się tzw. Sejm Niemy. Niemy, bo marszałek miał nie udzielać głosu posłom, by zapobiec zerwaniu Sejmu przez liberum veto. Zatwierdzono traktat zawarty między królem a szlachtą. Powołano stałą armię, która miała liczyć 24 tysiące żołnierzy. Określono zasady Unii Polsko-Saskiej. Zakazano sprowadzania saskich wojsk na tereny Rzeczpospolitej. Ograniczono uprawnienia hetmanów i sejmików. Ograniczono też prawa innowierców i zakazano wznoszenia ich świątyń. Sytuacja wewnętrzna w kraju legła poprawie. Król nie dążył już do wzmocnienia swojej władzy. Wygasły spory wewnętrzne, a funkcjonowanie państwa uległo poprawie. Gospodarka zaczęła podnosić się z kryzysu. Mimo to pozycja Polski na arenie międzynarodowej była słaba. Dlatego też, gdy w 1721 roku zawarto pokój w Nystad, kończący wojnę północną, nie było tam przedstawicieli Polski. Wzrastała za to pozycja Rosji i Prus. Władcy tych krajów, korzystając z ustroju, jaki obowiązywał w Rzeczpospolitej, umiejętnie podsycali konflikty między królem, szlachtą a magnaterią.
W 1732 roku Rosja, Prusy i Austria zawarły traktat Löwenwolda, w którym ustalono wspólną strategię podczas następnego okresu bezkrólewia w Polsce. W 1733 roku zmarł król August II Mocny. Odbył się też sejm elekcyjny. Władcy Austrii i Rosji planowali, że następnym władcą Polski zostanie syn Augusta II, który także miał na imię August. Mimo to szlachta, nie chcąc kolejnego króla z zagranicy, wybrała Stanisława Leszczyńskiego. W odpowiedzi na to na teren Rzeczpospolitej wkroczyły wojska rosyjskie, dotarły pod Warszawę, gdzie przeprowadzono kolejne głosowanie, a zwyciężył je August III. Wydarzenia te doprowadziły do wojny pomiędzy Francją a Rosją. Tymczasem Stanisław Leszczyński udał się do Gdańska, a potem do Prus Książęcych. W 1734 roku odbyła się koronacja Augusta III, a w 1736 roku Sejm ostatecznie uznał, że jest on prawowitym władcą. Kilka słów na temat Stanisława Leszczyńskiego. Był to książę Lotaryngii i Baru, ale pochodził z magnackiej rodziny z Wielkopolski i był też wojewodą poznańskim. W latach 1704-1709 był królem Polski, a wybrano go dzięki temu, że elekcja była kontrolowana przez Szwedów. W latach 1733-1736 został królem Polski z wyboru szlachty, ale przez zbrojną interwencję Prus i Rosji musiał uciec z kraju. Ostatecznie osiadł we Francji, władając księstwem Lotaryngii. Król August III nie dążył do umocnienia swojej władzy i stosował się do obowiązujących w kraju praw. W Rzeczpospolitej trwał jednak konflikt pomiędzy familią, czyli stronnictwem Czartoryskich, które to dążyło do głębokich reform ustrojowych i sojuszu z Rosją, oraz między republikantami, zebranymi wokół Potockich, którzy nie chcieli zmian ustrojowych i dążyli do sojuszu z Francją i Prusami. Oba stronnictwa rywalizowały też o najważniejsze urzędy w państwie. Dlatego przez 30 lat rządów Augusta III tylko jeden sejm nie został rozwiązany. Pozostałe były zrywane przez liberum veto, przyciąganie obrad czy rozchodzenie się posłów. Wzrastało za to znaczenie sejmików. Ponadto za panowania Augusta III Polska nie brała udziału w żadnej wojnie. Dzięki temu kraj odbudował się demograficznie i gospodarczo.
August III Sas, podobnie jak jego ojciec August II Mocny, był elektorem saskim i królem Polski. Na tronie polskim zasiadł dzięki rosyjskiej armii i poparciu Austrii. Podczas swoich rządów starał się nie pogłębiać kryzysu w kraju i nie dopuścić do interwencji obcych wojsk. Dawniej był uważany za władcę nieudolnego i bez ambicji. Obecnie dowiedziono, że rządził samodzielnie i prowadził konsekwentną politykę. W kraju trwała teoretyczna debata nad reformami. Postulowano zniesienie liberum veto, przedłużenie kadencji Sejmu do 2 lat, głosowanie większością głosów, odebranie praw wyborczych gołocie, czyli biednej szlachcie, uzależnionej ekonomicznie od magnatów, zwiększenie liczebności armii, zmiany w jej finansowaniu, rozwój gospodarki, a także przyznanie wolności osobistej chłopom. Najistotniejsza jednak okazała się reforma edukacji zapoczątkowana przez Stanisława Konarskiego, który w 1740 roku założył Collegium Nobilium. Na koniec o najważniejszych planach reform z okresu saskiego. Stanisław Leszczyński był autorem dzieła Głos wolny, wolność ubezpieczający. Postulował w nim ograniczenie władzy króla i zwiększenie kompetencji Sejmu, zakaz ubiegania się o tron Polski przez obcokrajowców, ograniczenie liberum veto, rozbudowę armii, reformę systemu podatkowego, oczynszowanie chłopów i przyznanie im wolności osobistej. Stanisław Poniatowski w liście ziemianina do pewnego przyjaciela z inszego województwa także postuluje rozbudowę armii, reformę systemu podatkowego, ograniczenie liberum veto i ochronę królewską miast i gospodarki. I w końcu Stanisław Konarski napisał o skutecznym rad sposobie, w którym postulował zniesienie liberum veto, głosowanie większością głosów, reorganizację prac Sejmu i odebranie praw wyborczych gołocie. Zapamiętaj najważniejsze. W 1697 roku na elekcji wybrano księcia Conti, ale królem obwołano też saksońskiego elektora Fryderyka Augusta Wettina i to on został koronowany jako August II. Zaangażowanie Saksonii w Wielką Wojnę Północną 1700-1721 spowodowało wkroczenie obcych armii do Rzeczpospolitej. Doszło też do detronizacji Augusta II i elekcji Stanisława Leszczyńskiego. Jednak po klęsce Szwedów pod Połtawą w 1709 roku August II powrócił na tron.
W 1717 roku odbył się Sejm Niemy, na którym zatwierdzono porozumienie między królem a szlachtą. Mediatorem w tym konflikcie był car Piotr I. Oznaczało to osłabienie pozycji państwa polsko-litewskiego. Na kolejnej elekcji państwa sąsiednie, mimo wygranej Leszczyńskiego, doprowadziły do koronacji Augusta III, syna Augusta II. Za panowania Augusta III tylko jeden sejm zakończył się przyjęciem uchwał, a większość obowiązków związanych z prowadzeniem spraw podatkowych spadła na sejmiki. Mimo to w tym czasie kraj odbudowywał się gospodarczo, pojawiły się też plany reform.